Cześć, z tej strony Antek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Generalnie jesteśmy aktualnie w moim nowym domu i generalnie znajdujemy się w łazience. I patrzcie, co tu się stało. Mamy jedną wielką powódź. Generalnie nasz budowniczy zapomniał zamknąć wody. Jak widzicie, tutaj w wiadrze mamy całą wodę, która już się leje. No i generalnie no jest dosyć ciekawie. I trzeba to teraz wszystko, jak widzicie, posprzątać. Generalnie mówiłem wam, że już w ogóle wam nie będę pokazywać tego nowego domu, no ale stało się jak się stało. Więc w sumie mogę wam pewien update zrobić. Mamy tutaj już miejsce na rolety. Malowaną ścianę to widzieliście, no i ułożone płytki, no ale teraz one są zasłonięte. Ale moje płytki będą wyglądać, no dosłownie tak. No a więc tego vloga znowu zaczynamy trochę, trochę dziwnie. No ale wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę. My w sumie widzimy się jutro, bo dzisiaj już się nic ciekawego nie będzie działo, no bo jest dziewiętnasta. No dzień dobry widzowie, witam was kolejnego dnia. Jest aktualnie dziesiąta trzydzieści trzy, a my właśnie jedziemy na park trampolin. Ostatnio kiedy byliśmy na trampolinach, to w sumie było tydzień temu, ale jeszcze następny raz, bo dawno, dawno temu, kiedy jeszcze miałem kanał Antek Vlog. Nie wiem, czy kojarzycie, teraz ten kanał jest pysi. Generalnie wtedy miałem ten wypadek z okiem, ale mam nadzieję, że teraz nic nie będzie. Więc jedziemy. Okej, widzowie, jesteśmy, ale wysiadamy, bo mamy totalną spinę czasową. Proszę bardzo, żeby nie było. Idziemy się przebrać. W sumie to tylko założyć skarpetki. Idziemy do przebieralni i jest prakty- nikogo praktycznie nie ma. Jakieś dwie osoby są za nami i no dziwnie tak. Okej, widzowie, jak widzicie, my już jesteśmy. Ale jest bardzo mało osób. Więc ja idę chwilę poszaleć z wami, widzę się zaraz. Trzy, dwa, jeden! Teraz widzowie będziemy jechać e, na tyrolce. Trzy, dwa, jeden! Woo! Trzy, dwa, jeden. Okej, widzowie, my się chwilę pobawiliśmy, zostało nam dok- dokładnie, zostało nam dwadzieścia minut. Generalnie no zabawa jest zarąbista. Ludzi za dużo też nie ma. Generalnie moja ulubiona atrakcja jest to albo szarfy, albo to, co tu się kryje. Proszę bardzo. Wow! I tu są jeszcze takie trampoliny, do których można skakać. No wygląda to mniej więcej tak samo.
Uff. No ale tak jak wcześniej wspomniałem, zostało nam tylko dwadzieścia minut, więc widzimy się potem, bo ja chcę jeszcze się wyszaleć. Widzowie, jak widzicie, my już wyszliśmy i jesteśmy pod Biedronką, bo dzisiaj na obiad zapowiada się gulasz, a nie mamy składników, więc musimy szybko zrobić. No dzień dobry widzowie, witam was parę godzin później. Sorry za moje włosy, ale jestem dopiero co po kąpieli. Suszarka nam nie wiem czemu przestała działać, więc tak, suszę się chusteczką. Zwracajcie na to uwagę. Powiem wam, że tak mnie bolą nogi, że to jest po prostu tragedia. Ogólnie dzisiaj nagrywałem odcinek, którego nie chcę w sumie wam mówić, bo to zobaczycie już za tydzień na moim kanale. Mogę wam powiedzieć, że musiałem tam bardzo dużo chodzić. Teoretycznie odcinek był e, o takich rzeczach, które powinny ułatwiać e, i żeby właśnie nie chodzić, ale ja się nachodziłem. Jest aktualnie dwudziesta druga dwadzieścia, ja idę spać, bo już naprawdę mam dosyć. Tylko muszę sobie wyczyścić tą głowę. Może jeszcze sobie coś porobię na telefonie, tego nie wiem, ale z wami na bank widzę się rano. No dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Może nie do końca z rana, bo jest szesnasta osiemnaście. Jakbyście zastanawiali się, co mi tak buczy w pokoju, to ładuje się tu hulajnoga elektryczna. Obejrzcie sobie film w kolejny piątek. W sensie za tydzień. W ten piątek, no wy to prawdopodobnie widzicie w piątek, bo ten e, film opublikowałem w piątek, a w kolejny piątek no będzie po prostu kolejny film. Widzicie za tydzień. Generalnie teraz to w sumie to nie mam co robić, bo generalnie moi rodzice teraz ich nie ma, więc ja jestem teraz z, wuj- z wujkiem. A więc z wami widzę się potem. Widzowie, witam was parę godzin później. Zanim wam powiem, gdzie jedziemy i co robimy, to brama nam się zepsuła. A ją pchać. I coś nie idzie. I chyba muszę zawołać mamę. Brama zdecydowanie nie idzie. Może ty coś zrobisz. Okej, jest dobrze. No idzie jakby chciała, a nie mogła. Generalnie widzowie, jedziemy do kościoła, jest godzina dwudziesta trzecia, mamy na dwudziestą, a jeszcze nam remontują drogę i jest objazd totalny i trzeba jechać naokoło. No ale wracając, no oczywiście się spóźnimy. Wiem, super jesteśmy. Dlatego jedziemy. Dzisiaj już dla was, do was się nie będę odzywać, no bo w sumie po kościele zjem kolację, prawdopodobnie wyjdę na dwór. A więc widzimy się jutro. No dzień dobry do was kolejnego dnia. Sorry za chrypkę, ale z rana zawsze mam chrypkę. Realnie dzisiaj jest poniedziałek i nareszcie dzisiaj będzie się coś działo. Bo umówmy się, wczoraj był u nas wujek. Przedwczoraj w sumie też był u nas wujek. No i przedwczoraj też nagrywałem przez cały dzień film. Dzisiaj jest poniedziałek i mamy dużo rzeczy do zrobienia. W ogóle chcę wam powiedzieć, bo w sumie chyba wam nie mówiłem nigdzie jeszcze o tym. Ale na moim kanale ostatnio jest tak, że jest film, vlog, film, vlog. I tak chcę robić, że, na, że w jeden piątek jest film, później jest vlog, później film, film w sensie challenge. Sorry, dopiero się budzę, jest godzina dziewiąta siedemnaście, no to w sumie już się dawno obudziłem.
No ale zaraz idę sobie zjeść śniadanie, w sumie mogę wam pokazać, co jem, bo to jest naprawdę mega dobre. Okej, widzowie, jak widzicie, moje śniadanie gotowe. Realnie jem szakszukę i wiem, że to może nie wygląda, ale smakuje mega dobrze. Dlatego poczekajcie, zjem i później się z wami widzę. Słuchajcie, moi drodzy, miało się dzisiaj dużo dziać, ale generalnie trochę nam plany się zmieniły. Moich rodziców aktualnie nie ma w domu, więc ja chyba pójdę na dwór. Może gdzieś jeszcze pójdę. Oczywiście coś tam wam nagram, więc idziemy zobaczyć, czy jest mój kolega. Siema, wyjdziesz?
Za dziesięć Tak, minut. Tak.
Dobra, to zapukasz do mnie? Dobra, na razie. Okej, widzowie, jak słyszeliście, Antek wyjdzie za dziesięć minut. Ale póki nie ma Antka, to zrobimy sobie herbatę. Jeżeli oglądaliście ten oto film, gdzie robiłem sklep herbaciany w domu, to pewnie pamiętacie, że mam swoją własną herbatę. Generalnie zastanawiam się, czy może jakąś wam ją rozdać, czy co. Generalnie jak to zrobić, ale jest to herbata o smaku białej brzoskwini i granata. W ogóle ja już sam robiłem i ona tak ślicznie pachnie, tak mi smakuje. Ona w środku wygląda tak i ma też w sobie ryż preparowany. Takie coś wystarczy nam wam na pewno na parę tygodni. Jest to herbata sypana. Ale jeżeli chcielibyście taką herbatę, to napiszcie w komentarzu, to właśnie może wtedy jakoś zrobię tak, żeby wam jakąś ją rozdać. Pomyślę, ale napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli. Myślę, że dwie łyżeczki wystarczą. Proszę bardzo. Stop, widzowie, źle wam powiedziałem. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, okej? Ale to nie był ryż preparowany, tylko ryż prażony, właśnie przeczytałem. Bo generalnie tutaj z tyłu mamy wszystko wypisane, co tam jest. W sumie mogę wam przeczytać. Owoc brzoskwini, jabłko, owoc dzikiej róży, granat, liść słodkiej jeżyny, hibiskus, skórka z cytryny, zielona herbata, ryż prażony. Woda się zagotowała, więc wlewamy sobie. No i ja sobie pomieszam. Okej, po krótkiej chwili nasza herbata jest gotowa. W ogóle ja jak pierwszy raz ją zrobiłem, to ja byłem w szoku, że ona ma taki kolor, bo jakby brzoskwinia ma bardziej jasny kolor, ale wydaje mi się, że hibiskus tutaj zrobił swoje, no i dlatego ma taki kolor. W ogóle fajne jest to, że te herbaty z fusy, one jeszcze na pięć sześć razy się nadają, więc ich nie wyrzucajcie i później możecie sobie zrobić znowu herbatę, bo jakby te fusy się odcedza. W ogóle ja i tak dawno nie piłem, więc uwaga, testuję. Mm.
Bardzo dobra. Jakby umówmy się, jakby mi nie smakowała, to bym jej w ogóle nie robił, okej? Bo w ogóle jak komponowałem tą herbatę, to ja sobie różne smaki chciałem łączyć. No i bo na początku był pomysł, żeby zrobić brzoskwinia i jagoda, ale coś mi tam nie pasowało. No i generalnie wyszło, że brzoskwinia i... No i wyszło naprawdę przepysznie. Ja w ogóle do tego też dodałem e, owoc dzikiej róży specjalnie po to, żeby nie trzeba było słodzić tej herbaty. No bo ta róża dodaje tutaj według mnie odpowiedniej słodości? Słowo. No, czegoś tam na pewno. Oho, i właśnie zauważyłem, że jednak nie całość odcedziłem, bo tutaj jak widzicie e, są jakieś grudki. Więc pozwólcie, że ja sobie to wypiję. Okej, generalnie Antek miał zapukać dziesięć minut temu, a minęło pół godziny. Generalnie z Antkiem tak jest, że on generalnie raczej nie pilnuje zegarka. Więc prawdopodobnie teraz pójdę do sklepu, ale muszę jeszcze pomyśleć. Wiecie widzowie, jest aktualnie dwunasta siedemnaście. Ja wyszedłem z domu dlatego, że idę teraz do moich rodziców. Później prawdopodobnie wrócimy do domu, zjemy obiad i prawdopodobnie pojedziemy na jakieś większe zakupy, bo potrzebuję parę rzeczy. A więc ja idę, trochę mi to zajmie, więc my widzimy się potem. Okej, widzowie, my jak ja jestem znowu w domu, ale teraz idziemy już do auta. W ogóle mam mokre włosy, bo byłem pod prysznicem. Jedziemy do Kury Domowej na obiad. W ogóle ja tam teraz bardzo często jeżdżę, bardzo mi tam smakuje jedzenie, więc widzimy się na miejscu. Okej, widzowie, my już jak widzicie wróciliśmy z restauracji, ale ogarnąłem się, że ten film już trwa bardzo długo. W restauracji do was nic nie nagrywałem, no bo było strasznie dużo ludzi, ale na tym będziemy kończyć. Jeżeli wam się podobało, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku.